Kasjusz, wróć. Masz słabo techniczny boks. Jak ty się do tego odniesiesz w ogóle?
Uuu, paprotka! No, chociaż taki jakby...
Tłumacza chciałeś, tak?
No właśnie nie wiem. Dobra, kurwa, będzie mi tu pierdolił, jak ja wywiadu udzielam.
Kasjusz, no właśnie. Marcin Wrzosek, twój kolejny rywal, kolejny rywal z KSW. Jak tego w ogóle ocenisz?
Nie wiem, właśnie kurwa ten chłop jakoś tak... Nie wiem. Taki... No.
No to zajebiście, no to szacun. Powiedz mi, trenujesz ostro.
No, chociaż taki jakby tak ciężko złapać tą kurwa. To też jakby kurwa, wiesz, ja może, okej, no tak, przecież ja jestem kurwa showmanem. Mam paprotkę w razie co by poprowadziła. Fame MMA przejmuje cały kurwa świat tych fighterów. Nie wiem, czy się najebałem, czy to.
Kasjusz, no właśnie.
Nie, kurwa, ja się z tobą znam ile i kurwa nie mam cię za żadnego przyjaciela, jedynie co za ziomka. No okej, nawet ziomkami nie byliśmy.
No to możemy kończyć, jak chcesz.
No właśnie nie wiem.
Ostatnie moje pytanie. Kasjusz, to nie jest tak, że ty ten pojedynek musisz wygrać?
Nie wiem. Ale ci powiem, jak mnie znajomi zaczęli straszyć, to kurwa tak, ja nic nie muszę, ja mogę, więc mam wyjebane, ja już jestem kurwa milionerem, idę zaraz pić whisky i mam wyjebane w was. Uuu, chuj wam w ryj. Bang, bang, bang.
Zajebiste było to, co mówiłeś, trening mentalny.
Ja pierdolę, ty. No.
<laughs> Dzięki, trzymaj się.
All aboard!